Mamy sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty i witam zodiakalne byki. Chciałabym Państwu powiedzieć, co tak e, ogólnie, bo trudno wszystko to uszczegółowić, czeka Państwa w tym miesiącu, czyli w sierpniu. Przede wszystkim to, co widać e, dla Państwa w prognozie, to e, nie do końca dobry czas, jeśli chodzi niestety, jeśli chodzi o sprawy osobiste, bo <clears throat> według tarota tutaj um, sprawy, które wisiały już na ostrzu noża, w dalszym ciągu pozostaną nierozwiązane, czyli nie uzyskają Państwo ani wolności, ani pewności. To jest taki czas zawieszenia. Natomiast bardzo dobry czas jest dla męskich przedstawicieli tego znaku, zwłaszcza dla tych, którzy działają na własną rękę. Mówię tu o przedsiębiorcach szeroko pojętych, dlatego że tutaj ewidentnie pojawiły się spore pieniądze w prognozie i również nawiązanie kontaktów z kimś, kto będzie bardzo dobrze o tym o Państwu mówił, czyli jakiś zadowolony klient, który spowoduje, że wasze, wasze zasoby się powiększą. Jeśli chodzi o sprawy inne, to jest to dobry czas na wyjazdy dla Państwa, ogólnie dla, i dla wszystkich zodiakalnych byków. Jest to dobry czas na wakacje, na wyjazdy. Jest to również dobry czas na poznawanie nowych osób, dlatego że <clears throat> jeśli chodzi o kontakty takie, powiedziałabym, przypadkowe, to właśnie w sierpniu ludzie, którzy urodzili się pod tym znakiem, czyli pod znakiem byka, mają największą szansę w ciągu, powiedzmy, no, ostatnich półrocza, bym tak to określiła, na przypadkowe spotkania, które mogą zaowocować bardzo dużą bliskością. No i jest jeszcze jedna rzecz. Wydaje mi się, że nie jest najwłaściwszym czasem dla Państwa, aby Państwo podejmowali decyzje o jakichkolwiek zmianach tak zwanych urzędowych. To nie teraz, to nie w sierpniu. To trzeba odłożyć na troszkę inny, odleglejszy bardziej okres. No cóż, to tyle jeśli chodzi o mm, horoskop dla byków zodiakalnych na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Oczywiście polecamy się. dobra wróżba kropka p l.